Moin aus Hamburg, liebe Schokohasen, cześć, dzień dobry, witam, pozdrawiam serdecznie z Hamburga, drogie pierniki. Czwartek, 8 maja, wiadomości prasowe z Niemiec, czyli Pressespiegel aus Deutschland. Dziękuję Wam serdecznie za obecność na tym kanale. Dzięki za Wasze subskrypcje oraz komentarze, do których bardzo serdecznie zapraszam. No i zaczynamy dziś od rocznicy 80 Jahre Kriegsende in Europa. Schuld und Asche, schreibt der Spiegel. Zaczynamy od rocznicy 80 lat od zakończenia wojny w Europie. Der Spiegel pisze wina i popiół. Ten tytuł Wina i popiół to nawiązanie do niemieckiego powiedzenia Schutt und Asche, czyli gruz i popiół. Der Spiegel wyjaśnia dalej, 8 maja 1945 roku zakończyła się wojna w Europie. Niemcy sprowadzili na kontynent zniszczenie i śmierć. Materiały filmowe z takich miast jak Warszawa, Belgrad czy Coventry pokazują skalę katastrofy. Temat rzeka, moglibyśmy bardzo długo rozmawiać na temat polityki pamięci, niemieckiej polityki pamięci. Nie mamy na to czasu w tym formacie. Natomiast ciekawe jest to, że ZDF pisze o Polsce. Warum Polen den 8. Mai nicht feiert? Dlaczego Polska nie obchodzi tego 8 maja, Dnia Wolności, Dnia Wyzwolenia od nazizmu. 8 maja 1945 roku zakończyła się niemiecka okupacja w Polsce, ale rozpoczęła się nowa okupacja sowiecka. No i tutaj historycy, czy jeden z historyków tłumaczy koniec wojny z perspektywy Warszawy. Dalej, słuchajcie, ważne rzeczy dzieją się także w Watykanie. Schwarzer Rauch über der Sixtinischen Kapelle, noch kein neuer Papst. Czarny dym nad kaplicą sykstyńską, jeszcze nie ma nowego papieża. Czarny dym był też w Bundestagu 2 dni temu, w sumie to później był siwy dym, ale też na razie zostawmy. No i teraz na temat nowego kanclerza. No musimy zacząć od tego, co jest teraz na pierwszych stronach gazet, czyli granic. Niemcy chcą zmienić politykę azylową. No i słuchajcie, die Bild-Zeitung hat den Dobrindt-Gesetzbefehl, diese Unterschrift beendet Merkels Grenzpolitik. Gazeta Bild trochę tak historycznie i patetycznie pisze o tym, że ma dokument, nowy porządek graniczny nowego ministra spraw wewnętrznych, pana Dobrindta. To jest historyczny podpis, który kończy politykę graniczną Merkel. No i tutaj pisze on o tym, że niniejszym wycofuje ustne polecenie z dnia 13 września 2015 roku skierowane do prezesa Komendy Głównej Policji Federalnej. No i w ten sposób nowy minister spraw wewnętrznych wstrzymuje azyl na wszystkich granicach lądowych Niemiec. Brzmi bardzo ostro, można powiedzieć, ale jak będzie na końcu, zobaczymy, ponieważ, że tak powiem, nowy kanclerz już został sprowadzony na ziemię i tu uwaga, został sprowadzony przez polskiego premiera Tuska i tutaj o tym bardzo mocno, bardzo obszernie pisze niemiecka prasa. Am ersten Arbeitstag des neuen Kanzlers Polen Premier übt heftige Kritik an Merz. W pierwszym dniu pracy Nowego kanclerza polski premier ostro go krytykuje. Wcześniejsza wizyta Merza u prezydenta Francji była zupełnie inna. Tamta wizyta była rzeczywiście taką przyjacielską wizytą. A tutaj słuchajcie, Donald Tusk sagt Friedrich Merz, was er von Grenzkontrollen hält, nämlich nichts. Donald Tusk mówi Friedrichowi Merzowi ostro, co sądzi o kontrolach granicznych. Właśnie nic o nich nie sądzi, uważa, że są zupełnie niepotrzebne. Warszawa, drugi przystanek w pierwszym dniu urzędowania po Paryżu. Nowy kanclerz ma poczucie, że rzeczywistość jest bardziej złożona niż kampanie wyborcze, no i to dał mu odczuć właśnie Donald Tusk. Der Spiegel na ten temat: Tusk weist deutsche Grenzpläne zurück. Tusk odrzuca niemieckie plany graniczne. Merz no, mocno obiecywał, że polityka migracyjna zostanie ograniczona, no ale już podczas wizyty w Polsce stało się jasne, że nie będzie to takie proste. No i tutaj Die Zeit pisze o tym, co Donald Tusk tam dokładnie powiedział. Donald Tusk warnt Merz vor verstärkten Grenzkontrollen. Tusk ostrzega Merza przed wzmożonymi kontrolami granicznymi. Ostrzegł, że Polska może zareagować tak samo. No i że tutaj Donald Tusk wspominał między innymi o tym, że Szwajcaria również krytykuje niemiecki rząd federalny, twierdząc, że narusza to prawo międzynarodowe, to co Niemcy w chwili obecnej robią. A Tagesschau jeszcze pisze o tym, że Donald Tusk powiedział: Die AfD, das ist Ihr Problem, Herr Bundeskanzler. AfD to jest pański problem, panie kanclerzu. Czyli takie słowa rzekomo też padły ze słów Donalda Tuska. Natomiast słuchajcie, też nie tylko były, że tak powiem, spory na temat granicy podczas tego spotkania. Handelsblatt pisze o tym tutaj: Deutschland und Polen wollen Bahnstrecken ausbauen. Niemcy i Polska chcą rozbudowy linii kolejowych. No i też w kwestiach obronnych szefowie rządów byli zgodni. No i właśnie jeżeli chodzi o tą obronność, to mamy bardzo ciekawy temat. Też jeszcze z wczoraj Friedrich Merz podróżował właśnie do Paryża i do Warszawy. Tam w samolocie też dał wywiad. No i ten wywiad między innymi jest też w gazecie Bild, słuchajcie. Kanzlerinterview im Flieger, klare Ansagen an Trump, czyli ten wywiad w samolocie, jasne komunikaty dla Donalda Trumpa. Chodzi o to, że Francja od dziesięcioleci proponuje Niemcom rozmowy na temat odstraszania nuklearnego pod europejskim przywództwem, czyli ochrona Niemiec pod francuskim parasolem nuklearnym i do tej pory było to tematem tabu. W chwili obecnej Merz wskazuje, że Niemcy są gotowe po raz pierwszy poważnie o tym rozmawiać, czyli słuchajcie, może być tak, że jakoś z tą Francją będzie jakaś taka siła przeciwko Donaldowi Trumpowi, no i to są takie pierwsze podchody chyba w tym kierunku.
Dobra, jeszcze kilka wiadomości teraz z trochę innego podwórka. Deutschland gehört zu den Vorreitern der Solarenergie. Niemcy są jednych z pionierów energii słonecznej. Der Spiegel o tym pisze. Nie są Niemcy krajem szczególnie dużym, ani szczególnie nasłonecznionym. Jeżeli chodzi o energię słoneczną, czy pozyskiwanie energii słonecznej, są jednak daleko z przodu przed innymi krajami. Tutaj tylko bym dodał o tym, Der Spiegel pisze to trochę w tym artykule, że niestety są w tym temacie też bardzo mocno zależne od Chin. China Geschäft, jak już mówimy o Chinach, China Geschäft lässt Gewinn bei BMW einbrechen. Słaby biznes w Chinach powoduje spadek zysków firmy BMW, czyli nie sprzedają się po prostu samochody w chwili obecnej. Und dann Rivian erwartet Milliarden Geldspritze von Volkswagen. Jeżeli chodzi o samochody elektryczne teraz, to firma Rivian spodziewa się miliardowego zastrzyku gotówki od Volkswagena. Rivian to jest amerykański producent samochodów elektrycznych. Już teraz notuje wzrosty na giełdzie i tutaj Volkswagen chce w tą firmę mocno zainwestować, przejąć technologię tej firmy. No i tutaj Niemcy sobie obiecują przez ten deal, że również Volkswagen z tego bardzo mocno skorzysta. I jeszcze mam dla Was jedną wiadomość, słuchajcie. Polnischer Außenminister Radosław Sikorski über Präsidentschaftswahlen im Ausland. Minister spraw zagranicznych Sikorski o wyborach prezydenckich za granicą. Za granicą znajduje się 511 lokali wyborczych, to rekordowa liczba. Radosław Sikorski przypomina, że zamiar głosowania za granicą musi zostać zarejestrowany najpóźniej do najbliższego wtorku. No i właśnie, nie zapomnijcie o tym, idźcie na wybory, bo demokracja to nie jest coś, co jest nam dane na zawsze. Demokrację trzeba też pielęgnować, dlatego nie zapomnijcie, do wtorku można się zapisać online, pogooglujcie, na pewno znajdziecie. Und das war's für heute i to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wiadomości. Ich wünsche euch einen angenehmen und erfolgreichen Tag. Jak zwykle życzę Wam przyjemnego i pełnego sukcesów dnia. Liebe Grüße und tschüss.